A siema widzowie, witam was. Jak widzicie, Brawl Stars. Dzisiaj mamy, widzowie, dwudziestego pierwszego czerwca, dawno nie było Brawl Stars. Ostatni raz było w maju chyba, tak, w maju, no. Także co, czerw-, czerwiec, mamy fajne nawet rzeczy. Także słuchajcie, wchodzimy na Brawl Stars, tak. Troszeczkę chwilę polaguje, bo ten telefon nic nie grałem przez kilka dni, ale słuchajcie. Ym, jak to się nazywa? Tu jest, można zdobyć hiperdoładowanie za pięć, dwadzieścia pięć wygranych meczyków. Może sobie pogramy dzisiaj jutro, za dwa dni się kończy i słuchajcie, jak wejdziemy w sklep, to jest za chwilę petarda, petarda. Już za chwilę zobaczycie. Legendarny Stardrop za darmo. Trzy dni jeszcze mamy. Także co widzowie, odbieramy go. Tego legenda-, legendarnego Stardropa. Hashtag dziesięć m-, m-, Masteries. tysiąc Masteries, tak dokładnie. Także co, legendarny Stardrop. Aha, już mi się kliknęło, widzę, przez przypadek. Przez przypadek, przez przypadek mi się palec ześli-, ześlizgnął. Chciałem powiedzieć trzy, dwa, jeden, ale już mi się kliknęło, dobra. To nic widzę, zawsze coś. Dobra. Także no, słuchajcie. Kibicowy kieł. Nie wiem, ciekawy skin. W każdym razie, widzowie. Sorry. Także co? Zagrajmy sobie z minimum jedną gierkę jeszcze. Czekaj, gdzie jest ten swój quick? Które to jest Kibetsu? A, czy ja to odblokowałem? No, ja mam te, także to mi wystarczy. Hiperdoładowanie, także tu jak wygramy, to dostaniemy losowe ym, do hiperdoładowania. Może akurat będzie to hiperdoładowanie do Sergia, może będzie to do Kła, może do na przykład Kenjiego, albo może do Squeaka, czy być może do jakiejś na przykład, nie wiem, yy, kto co ma hiperdoładowanie, na przykład Frank, na przykład tu mam zablokowany, nie wiem, zobaczymy, w każdym razie pogramy sobie troszeczkę. Nie wszystkie gry może wam będę pokazywał, ale no co, chciałbym zdobyć. Haczy mi losuje automatycznie zadymiarza, którym gram. Clancy na hiperdoładowaniu. Czaję, czaję, czyli to mi losuje zadymiarza, który muszę grać, tak? Tak, ja mam Clancy'ego, no. Czyli to jest losowanie w takim razie, widzowie. Ej, no właśnie, Kaze jest ultra legendarna postać, zapomniałem już. Nie grałem przez y, dłuższy czas, ale dobra, słuchajcie. Strzelamy. Trzeba pograć troszeczkę w Brawl Stars, no bo jest okazja na hiperdoładowanie darmowe, także no co. No, nie ma co tracić. A, czyli to ładuje teraz hiperdoładowanie, okej, dobra. O, jaki on jest mocny na hiperdoładowaniu Clancy, ale jaja. Jaki on jest mocny.
O kurde, zabiła mnie. Kurde, gdybym miał czwarte miejsce, to miałbym wygraną. Niestety się nie udało. Jest piąta, ale dobra, trudno już, jest jak jest. W każdym razie gramy. Ta też będzie losowe. O, Kenji! Na Kenji będzie dobrze. Szkoda, że nie ma tych mocy wasabi, to wtedy byłoby dopiero petarda. Ale w sumie jednak dobrze bez, bez mocy wasabi. Zmieniamy zdanie. Też starcie solo? Czy mogą być też inne tryby niż starcie solo? Wydaje mi się, że to jest po prostu ciągle starcie solo, tylko się mapy losują automatycznie. Aha, czyli już czaję. Aha, czyli czaję, jak to działa. I co? Niech Kenji, niech Kenji nie walczy z innym Kenjim, bo nie ma po co. Aha, czyli tego nie można zabrać, jak już się ma sterowanie, okej. Dobra. Dobra, no. O nie, Lili, Lili zabierze mi tamtą rzecz, tamtą rzecz. Kurde, a dobra, ale dobra, i tak mam czwarte miejsce, widzowie. Także wygraną mi zaliczy chyba na czwartym miejscu, powinno. Tak, widzę, czwarte miejsce, zaliczyło mi wygraną. O Boże, ile misji na start solo, dobra, jest pierwsza wygrana. O, stardropy, widzowie. Rzadki. Kolejny rzadki. Dobra. Dzisiaj byłem na rybach, widzowie, i zobaczyłem sobie, weszłem na Brawl Stars i patrzę, legendarny Stardrop, no i myślę sobie, kurde, odbierać, mówię, nie, nagram to na telefonie tym nowym, jak wrócę, także no. Wróciłem, także co? Uuu, to znowu Kenji, super! Także no, musimy dwadzieścia pięć takich gierek wygrać, żeby zdobyć takie do, doładowanie. Postaramy się dzisiaj, dzisiaj i jutro to zrobić. Mamy dzisiaj, jutro i pojutrze jeszcze. Także no co, słuchajcie. Tak. Co? Kurde, chciałem ją zabić. Nie udało się. No dobra, trudno. Jest jak jest. Jeszcze raz w takim razie. Także no. Gramy. Znowu, o, ta jest taka mapa. Mi się wydaje, że to jest po prostu, widzę, ciągle starcie solo, tylko tyle, że są po prostu różne mapy pod względem wyglądu. Tak. A teraz mam Kazę, widzowie.
O! To było mocne, widzowie. Ha, czyli tym kazę trzeba celować tym trójkącikiem, tym takim. Bo jak będziecie byle jak, na przykład o tym, tym, tym takim okrągłym, to będzie wtedy mniejszy damage. Jak będziecie celować tym, o tym trójkącikiem, tym takim, co jest zielony, to wtedy będzie mocniejszy damage. Okej. Tylko ten o, o, trójkącik powinien się zmieniać, a nie ciągle w tym samym miejscu jest, no ale dobra, trudno. Nie, wiecie co, ja tego nie otwieram, bo mi to niepotrzebne. Aha, czaję. Ja już zaczekam sobie o tutaj. Ona będzie pewnie grać taktycznie. Co? Aha, bo ona mnie zabrała do tej krainy cienia, gdzie nie mogę nic robić. Okej. Czyli pokonała mnie, ale dobra, i tak drugie miejsce, i tak mam zaliczoną wygraną. dwadzieścia pięć winów aż musimy zrobić. Także dużo, ale co, pogramy chwilę. Za chwilę zakończymy. Oczywiście nie, nie tak do końca, bo jeszcze innego dnia pogramy. Znaczy dzisiaj jeszcze pogramy, albo potem. O kurde, nie kliknęło mi się, dobra, teraz mi się kliknęło. Ciekawe, czy teraz wzlosujemy. Clancy znowu, okej. Dobra. Dobra. No nie. Ona teraz mnie kontroluje. Wiecie co, ja muszę uciekać, bo będę miał inaczej lipę. Aha, już mam lipę. Czyli już nie było. Lipa to takie drzewo. Lipa to takie drzewo. Oj, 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 oj. Ha, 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 ha. Lipa to jest takie drzewo. To polecimy. Znowu. O, Amber tym razem. Amber nie mam tej postaci. Fajnie nią sobie zagrać. Dobra. Dobra. Także słuchajcie. O nie, wybuchło coś to czyli zginąłem. Okej. No trudno. Jest jak jest. Jest jak jest. Jest jak jest.
O, teraz Griff jest tym razem, okej. Mi się wydaje, że to tylko niektóre, niektóre postacie mogą być widzowie, no nie? Tylko niektórymi postaciami można grać. Dobra, no. Griff, another win, another dollar. Czy coś takiego, nie wiem. O, hiperdoładowanie od razu. Griff ma hiperdoładowanie? Zazwyczaj nie ma, ale może mu dodali, nie wiem. A może Griff miał hiperdoładowanie? Nie wiem. Może mu dodali, o. Ale pięknie Kenji rozwalony. O, ale pięknie. Kurde, no i on mnie pokonał. Wyprzedził mnie. Ale chyba mam czwarte miejsce. Kurde, piąte. Gdy... Kurde, ktoś jeszcze w tym samym momencie co ja zginął, chwilę po mnie. Gdybym zginął chwilę wcześniej przed tamtą osobą, to miałbym czwarte miejsce, czyli miałbym, słuchajcie, widzę zaliczonego wina. Zaliczyłbym jako wygraną, no ale dobra, no.
Graceful entrance.
Dobra. Aha, bo ja teraz, aha, bo ja użyłem gadżetu i teraz będę miał inną formę, teraz będę miał tą formę ninja. A ja wolę tą inną formę, tą gejszę. No, tak to się nazywa, ta forma. Teraz zmienię się na tą formę znowu. Patrzcie, jak bijecie normalnie, to bijecie trzy tysiące trzysta, no nie? A jak uderzycie tym trójkącikiem, patrzcie, jak bijecie normalnie, to bijecie tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Jak uderzycie trójkącikiem, to bijecie, widzowie, trzy tysiące trzysta, no. Chyba jakoś tak, no.
May the rain
Dobra, no.
serve. The lotus blooms.
O, no i pięknie. Pięknie, dobra. Także kolejny winek. Zróbmy jeszcze z jednego, żeby dostać kolejne dwa stardropy. O, ale punkty widzę lecą. Tysiąc monet kolejne. O, czekajcie, ile, mam, ile mamy monet? Dwa, dwa i pół tysiąca. No to jak uzbieramy pięć tysięcy, to będziemy mogli jakieś kolejne hiperdoładowanie. Ale widzę, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Lecimy, słuchajcie, dalej. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Pam, pam.
A bo teraz gasa mam, o, zginę. Pe-, na, no, zginąłem. Trudno. Jest tak jest. Jest tak jest, zginąłem to zginąłem, no trudno. O, punkty miałem. O, i od razu Clancy'ego mi wylosowało. Dym, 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 dym. Dobra. Pam, pam. Nie, ja odpuszczam sobie Willow, bo ostatnio przez Willow zginąłem. Dobra, wiecie co, poczekamy, widzę chwilę. Czekamy tu chwilę. Muszę być cicho. Ale wciąż tak nie jest źle. Ważne, że nie zginąłem. Tylko ona tu za chwilę przyjdzie, głupia jedna. Nie uciekaj stąd mi. Raz, raz. Już mi stąd. O nie, no i zginąłem. To trudno. Trudno, zginęliśmy to zginęliśmy. Jeszcze raz. Ale trzecie miejsce mam, widzę, czyli wy-, zaliczyłam jako wygraną. Dobra, i teraz kolejne dwie, dwa stardropy. Rzadki. I, i epicki. Emotka do Asha, dobra, zawsze coś. I tu jeszcze są jakieś punkty, ale dobra. Dobra. Także no.
Another day, another dollar.
Poczekam sobie chwilę. Co, jakim cudem on mi uciekł? O nie. Kazę, błagam, nie. Kazę, błagam, ogarnij się. Kazę, ty mnie dojedziesz przecież. Kazę, błagam, nie, ty mnie przecież dojedziesz. Ja zginę już, bo Griff i Kazę byli, no. Także już by mnie dojechali na pewno, widzowie. Także no trudno. Ale tak chyba. Kurde, siódme miejsce jednak. No trudno. Gdzie co widzę, zrobimy sobie chwilę przerwę chyba i zagramy za jakiś czas. Także dobra, pauzuję.